Krzysztof Ibisz, witam Państwa w Grze w Ciemno, w teleturnieju, w którym stawiając wszystko na jedną kartę można przeżyć wielkie emocje i wygrać wielkie pieniądze. Gra w ciemno. A naszym graczem jest pani Emilia Wolańska, pracownik Kancelarii Sejmu z Warszawy.
Moim dodatkowym atutem pozwalającym na wygranie dużej kwoty jest to, że na co dzień współpracuję z politykami jako pracownik Kancelarii Sejmu, a pan Krzysztof Ibisz jako znany polityk będzie dla mnie łatwiejszy do rozgryzienia.
Dzień dobry, witam pani Emilio, dzień dobry, dzień dobry. Nastrój dobry?
Dobry.
To jest najważniejsze w grze, prawda? Pierwszy raz w teleturnieju?
Dokładnie. Pierwszy raz.
Debiut w Grze w Ciemno.
Tak.
Zaczynamy grę. Proszę bardzo. Pięć najlepszych kopert.
Dwadzieścia sześć.
Czy jest system wyboru?
Nie.
Proszę, to mamy dwadzieścia sześć.
Czterdzieści cztery.
Bardzo proszę.
Trójka.
Proszę. I jeszcze dwie dobre, jakieś duże koperty, samochody, dobre czeki.
A które są dobre?
A pewnie pani trafi.
Trzydzieści trzy.
I jeszcze jedna.
No to weźmiemy trzynastkę.
I trzynasteczka, często wybierana trzynastka i siódemka przez naszych graczy. Zapraszam na fotel. Pani Emilio, kto panią dzisiaj wspiera w grze w ciemno?
Dziś wspiera mnie mój przyjaciel Marcin.
Witamy pana, panie Marcinie, dzień dobry. A ja tylko opowiem, na czym polega gra. Otóż najpierw czytam pytanie, po czym pani wybiera kopertę, o którą w tym momencie gry pani walczy. Ja z kolei czytam cztery warianty odpowiedzi. Jeżeli pani trafi na dobrą odpowiedź, koperta jest pani. Jeżeli na złą, zniszczy pani własnoręcznie w tej oto niszczarce. Jedziemy?
Tak.
Oto pierwsze pytanie dla pani Emilii. Jaką nazwę nosi wysokoprocentowy napój alkoholowy pochodzący ze Szkocji? Która koperta?
Trzydzieści trzy.
Proszę bardzo. Sznaps, grappa, sake czy whisky?
Whisky.
Oczywiście.
Proszę bardzo. To już pani koperta. Jedna zdobyta. Można mieć jeszcze cztery kolejne i następne pytanie. Jaki tytuł nosi przewodniczący Sejmu R P? <laughs> Która koperta?
czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery. A imię jego? Bez podpowiedzi?
Bierzemy podpowiedź.
No bez, pani spróbuje.
Z podpowiedziami, panie Krzysztofie.
Bo pani pracuje gdzie?
Jestem pracownikiem Kancelarii Sejmu, a pracuję z marszałkiem Sejmu.
A dokładniej? Sma-
Teraz z, wi- z wicemarszałkiem Sejmu.
A, czyli w gabinecie marszałka Sejmu pani pracuje.
Tak, zespół G M S.
Rozumiem. Jaki tytuł nosi przewodniczący Sejmu R P?
Poprosimy warianty.
Bez. Potem przeczytam dla porządku.
Oczywiście marszałek Sejmu.
I mamy takie warianty. Kanclerz, marszałek, pułkownik czy szambelan?
Odpowiedź B.
Oczywiście. Proszę bardzo, czterdzieści cztery zdobyta, dwie zdobyte, trzy jeszcze można mieć i kolejne pytanie. Która z tych rzek jest dopływem Odry? Uuu. Dobrze czy źle?
Strasznie.
Strasznie. Najpierw koperta, może jakoś sobie poradzimy.
Trójka.
Proszę trójeczkę. Wieprz, bóbr, świna czy łosośna? Już nie pytamy o, o długość tego dopływu, żeby było już łatwiej.
Stawiamy na wieprze. I ja tutaj stawiam, bo naprawdę nie wiem.
Odpowiedź B. Bóbr.
Trudno.
A, dwie zdobyte, jedna do niszczarki, prawda? Coś trzeba zniszczyć też zawsze.
Dokładnie. Nie lubię geografii.
Nie lubi pani geografii? Dobra, poszła, nie ma co. Dwie jeszcze można mieć. I kolejne pytanie dla pani Emilii. Które z tych kolczastych zwierząt jest australijskim ssakiem jajorodnym? O którą pani zagra teraz?
O trzynastkę.
Proszę bardzo. Kolczatka, jeżozwierz, najeżka czy jeżowiec?
Stawiam na odpowiedź B, jeżozwierz.
Jeżozwierz jest normalnym ssakiem, a australijskim ssakiem jajorodnym jest kolczatka. Proszę bardzo, trzynastka do niszczary.
Ojej, ja tak chciałam mieć tę trzynastkę. Trudno.
Dwie zdobyte, tak dobrze liczę, dwie. Teraz walczy pani o ostatnią swoją kopertę z numerem dwudziestym szóstym. Oto pytanie. Który zawód stał się na Zachodzie symbolem polskiej ekspansji na rynku pracy? Hydraulik, polityk, dziennikarz czy prawnik?
I to jest hydraulik w tym przypadku.
No właśnie, polski hydraulik był postrachem Francuzów, prawda?
Tak.
Oczywiście. Poproszę te koperty na środek. Pani Emilio. Ja już się będę tu układał. Zawodowo.
No cóż, pan ma praktykę.
Tak, już mam praktykę. I co my zrobimy z tymi kopertami?
Mogę je wziąć i mogę je sprzedać.
No właśnie, no to ale... <laughs> Co pani woli?
To nie jest prosta decyzja, więc... <laughs> Zastanawiam się...
Jak pan narzeczony na imię, ten e, przyjaciel?
Skąd narzeczony nigdy w życiu?
Przyjaciel.
Marcin.
Jak?
<laughs> Marcin.
Dlaczego nigdy w życiu narzeczony? Panie Marcinie, pan się nie obrazi, mam nadzieję. Dlaczego nigdy w życiu?
Nie, nie, absolutnie.
Nie fajny chłopak?
Fajny.
No.
Ale nie dla mnie.
Czy na pana też tak działa głos pani Emilii usypiająco?
Dokładnie, codziennie, codziennie jest tak spokojna, mieszkamy razem.
Ona zawsze taka spokojna jest? <laughs> A, mieszkamy razem. Ale nie dla mnie, nie.
Nie.
Mieszkacie razem poważnie?
Tak, ale ja jestem y, przyszłym mężem jej siostry.
A, to wszystko wyjaśnia.
Mogę sprzedać czterdzieści cztery.
Dobrze. Za ile?
No, jest to cenna koperta. Mm, sześćdziesiąt tysięcy.
Jeżeli jest cenna koperta, to czemu pani ją sprzedaje?
Bo chcę dostać za nią więcej niż jest warta.
Ale w którym sklepie jakby dają więcej niż towar jest wart? Na przykład kupuje sobie pani mały samochodzik, a on tak jakby był jakaś ogromna limuzyna.
W grze w ciemno.
A w sejmowym bufecie jak to jest u was?
Zmienił się właściciel i jest to wiele lepiej niż było.
Rozumiem. Na przykład, i, na przykład kanapka, prawda? Pani, kanapkę proszę, nie wiem, ona kosztuje, nie wiem, dwa złote, czy tam pięć złotych, na przykład pięć złotych kanapka. Dostaje kanapkę, a mówi, daję stówę. Czy tak też bywa?
Bywa tak, ale wtedy dostaję resztę.
Aha. A wyda mi pani resztę? Jak przepłacę?
Zależy, ile pan zapłaci.
No dobrze, czterdzieści cztery, dam tysiąc złotych.
Nie, panie Krzysztofie, za tysiąc? Nie.
No tak, ale co, śruchy robimy tu, pani Emilio?
Ja czekam na pana propozycję finansową. Moja padła sześćdziesiąt tysięcy, pan proponuje tysiąc.
Słucham?
Tysiąc sześćdziesiąt jest to zbyt duża rozbieżność.
No właśnie, no może się pani zbliży, że tak powiem trochę.
No dobrze, więc pięćdziesiąt cztery.
No, żeby tej rozbieżności nie było. Słucham?
Pięćdziesiąt cztery.
Ja dam dwa tysiące.
pięćdziesiąt trzy,
Trzy tysiące.
pięćdziesiąt dwa,
Cztery.
więc czterdzieści pięć,
Pięć.
czterdzieści cztery,
Sześć.
pięćdziesiąt,
Pani w górę poszła. W dół trzeba iść, żebyśmy się zbliżyli, że tak powiem. Musi pani iść w, w dół. Było czterdzieści cztery. Słucham dalej.
czterdzieści trzy,
Siedem.
czterdzieści dwa,
Osiem.
czterdzieści,
Dziewięć.
trzydzieści osiem,
Dziesięć.
trzydzieści sześć,
Jedenaście.
trzydzieści pięć,
Dwanaście.
trzydzieści cztery,
Trzynaście.
trzydzieści dwa,
Czternaście.
trzydzieści,
Piętnaście tysięcy.
więc dwadzieścia dziewięć,
Szesnaście.
dwadzieścia osiem,
Siedemnaście tysięcy.
dwadzieścia siedem,
Osiemnaście.
dwadzieścia sześć,
Dziewiętnaście.
dwadzieścia pięć,
Dwadzieścia.
dwadzieścia cztery,
Dwadzieścia jeden.
dwadzieścia trzy.
Dwadzieścia dwa.
I już nie mogę licytować. <laughs> Więc sprzedam ją za dwadzieścia dwa.
Dwadzieścia dwa tysiące do studia, proszę.
Za duża ta reszta, panie Krzysztofie.
Słucham?
Za duża ta reszta z tych sześćdziesięciu, no ale trudno.
Dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, przepraszam. Proszę bardzo. Czterdzieści cztery moje, tak?
Mhm.
Teraz otworzymy kopertę i jak jest tam tysiąc złotych, a ja pani dałem dwadzieścia dwa, to pani mi dwadzieścia jeden wyda reszty.
Mhm.
Tak się umawialiśmy.
Dobrze.
Tak?
Tak możemy zrobić.
Dobrze. Jak jest tysiąc, to dwadzieścia jeden z powrotem.
Tak.
Dobrze. Następna też tak...
Nie.
Ta sama metoda następnej?
Nie, skąd? To znaczy nie mam metody.
Ale reszta będzie?
To
Jak przepłacę, będzie reszta?
od kolejnych kopert?
No.
A jest minus sto procent.
Jest.
W której?
trzydzieści trzy.
Tak? To ja ją sprzedam.
Tak.
To robimy tak. Ja oddam panu trzydzieści trzy.
Proszę?
I oddam panu trzydzieści trzy i dwa tysiące.
Ale tam jest minus.
Tak. Ale ja cały czas pamiętam o tym, że tam jest minus, więc daję panu i daję panu dwa tysiące za to, by pana wziął.
Panie Emilio, Yy, czy chce pani wyjść z tą kopertą trzydzieści trzy?
Nie.
To proszę mnie zachęcić, żebym ją zabrał.
Więc proszę ją zabrać.
Pani chciała pięćdziesiąt tysięcy, prawda? Za czterdzieści cztery, tak?
Tak.
Nawet sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, tak.
O, no, przepraszam. Tak. Więc teraz zamienimy się rolami, dobrze?
Mhm.
I ja chcę, tak samo jak pani chciała za czterdzieści cztery, sześćdziesiąt tysięcy, prawda? Ja chcę, żeby pani mi dopłaciła wszystko, co pani ma.
Do trzydzieści trzy?
Razem z kopertą. dwadzieścia sześć. I sobie pani może zostawić tysiąc złotych.
Nie.
I teraz możemy negocjować. Tak jak pani ze mną negocjowała w drugą stronę. Negocjujemy?
No więc proszę, oddaję panu głos.
Już powiedziałem. Pani mi oddaje dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy i wszystkie pieniądze, a zostawia sobie tysiąc złotych.
Mogę sobie zostawić dwadzieścia?
Może sobie pani zostawić dwa.
Więc trzy.
Może pani sobie zostawić na koniec gry sześć tysięcy. Było trzy, teraz jest sześć już.
Osiem.
Osiem, tak? Zgoda. Proszę oddać mi koperty. dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy i daję pani, może poproszę o wniesienie, bo... Proszę osiem tysięcy. Oddaję dwadzieścia pięć. dwadzieścia dwa, przepraszam. I osiem tysięcy jest pani, a koperty moje, tak?
Dziękuję.
Dobrze. Teraz tak, yy, czy pani mi, pani Emilio, uwierzyła, że jest minus?
Uwierzyłam panu.
Widzę.
Zwykłam wierzyć ludziom.
Widzę. <laughs>
<laughs> I teraz mi pan powie, że minusa tam nie ma. Tak?
Oczywiście, że tak powiem. <laughs> Ale sprzedane.
Tak. Jeśli jeszcze byłby pan tak miły i podążył dalej tą ścieżką i powiedział mi, co tam jest, to już byłoby całkiem w porządku.
Tak. Więc tak, mamy samochód, dziesięć tysięcy i trzydzieści tysięcy. W sumie ma, miała pani, miała pani czterdzieści tysięcy i samochód. Chce pani zobaczyć?
Samochód już mam.
<laughs> Ale pani źle wybrała samochód, no.
Jak to źle.
Pech, pech.
<laughs>
<laughs> Pechowy gracz.
Nie, ale nie.
Samochód i czterdzieści tysięcy. <laughs>
Ale chciałabym może coś kupić.
Chce pani zobaczyć, co pani miała? Te czterdzieści tysięcy i marny samochodzik?
Ja nie twierdzę, że marny. Skąd? Ja bym chętnie go wzięła, gdyby mi go pan dał.
Ale pani mi go oddała.
Ale mogę go jeszcze kupić.
Proszę bardzo.
Więc...
O, ten samochód kosztuje osiem tysięcy.
Więc kupuję dwadzieścia sześć.
Tam nie ma auta.
Za... Więc jest trzydzieści trzy?
Tak.
<laughs>
<laughs>
Ale proszę się zdecydować, panie Krzysztofie, bo raz pan deklaruje, że jest tam minus, raz jest tam samochód.
No, ale teraz już nie muszę deklarować. Może pani otworzyć i zobaczyć.
No więc ja mogę go kupić za pięć, bo skoro pan tutaj tak zacytował takie marne autko, że niby ja tak pogardzam, to coś jest na rzeczy, że tak, że kupiłabym go za, za pięć.
Zgoda, dobrze. Kupuje pani za piątkę?
Tak.
Proszę bardzo. Proszę pięć tysięcy na moją stronę.
Ojej, a teraz jak to podzielić?
Tu mam pani, pięć tysięcy tu jest, tak.
Aha, proszę.
I pani ma kopertę trzydzieści trzy, tak? I pani ma teraz tak, trzy tysiące jedną kopertę, prawda?
Mhm.
Oglądamy, co mamy?
No cóż, oglądamy.
Zacznijmy od mojej, dobrze? czterdzieści cztery.
Proszę.
Albo nie, dwadzieścia sześć może.
Proszę.
Proszę bardzo. Mówiłem, że trzydzieści, prawda?
Tak.
Tak, proszę. Jest trzydzieści, tak jak mówiłem.
trzydzieści tysięcy.
Mhm. To już nie, nie ma co wkładać. Proszę, teraz czterdzieści cztery. Co tam pani miała ciekawego?
Tutaj był samochód osobowy.
Marny samochodzik, tak? Właśnie. Połóżmy na miejsce, już nie chowamy.
No trudno.
Nie chowamy. I teraz za pięć tysięcy kupiła pani minusa.
Minusy?
No, od początku mówiłem, że w trzydzieści trzy jest minus.
Tak, ale później pan twierdził, że miałam trzydzieści tysięcy, dziesięć tysięcy i samochód osobowy.
To tak powiedziałem, żeby pani kupiła ode mnie minusa. A co miałem powiedzieć? Że tam jest minus?
Mówił pan, że tam jest minus.
Ja dzisiaj po prostu e, nie mam limitu pieniędzy. Dzisiaj wszystkich muszę wypuścić zerem. Bo wczoraj pan dwa samochody wygrał, więc na panią mam zero. Budżetu nie mam.
Wie pan, że jeśli ludzie się postarają, to zawsze można coś znaleźć na jakiś dobry cel. A w moim przypadku to byłby bardzo dobry cel.
A jak tam w Sejmie trzeba się starać, żeby znaleźć pieniądze na przykład?
Znaleźć pieniądze?
Potrącić bogatym, dać biednym, prawda?
Nie, trzeba rzetelnie pracować po prostu.
Rozumiem. Więc tak, ja rzetelnie <laughs> tutaj odpracowałem wszystko.
Mhm.
Zarobiłem po to, żeby dać biednym.
I co ja mam w trzydzieści trzy?
A niech pani zgadnie.
Nie mogę mieć takiego pecha, by było tam minus sto procent. Czy mogę?
Niestety jest tam minus. Chce się pani go pozbyć?
Za?
Za darmo już nie będzie pani mi dopłacać, no. Trzy tysiące na kosmetyki będzie.
Nie. Marcin.
Co robić, tak?
Ja bym sprawdził tą kopertę.
Ale jeśli ją sprawdzę i jest minus, kończę grę.
Ryzyk fizyk, słuchaj. To jest gra.
A jak pan myśli?
No ja myślę, że trzeba, trzeba ją oddać.
Myśli pan, że trzeba ją oddać?
No, trzy tysiące zostanie na kosmetyki, na benzynkę.
Czasami działam na przekór, więc ja jednak wezmę tę kopertę, mimo iż to jest minus.
Jak pani robi na przekór, to może ja powiem inaczej. Proszę sobie zostawić tą kopertę.
I ja ją zostawię.
Nie, na przekór. Pani na przekór.
Nie, ale na przekór mogę zrobić raz, innym razem robię tak. Po prostu robię tak, jak jest mi wygodnie.
No dobrze. Moim zadaniem było panią uprzedzić, prawda? Że jest minus tam. Uprzedziłem. I teraz pani jak chce, może zrobić na przekór, nie na przekór. Już pani musi zdecydować. Bo może pani mieć trzy tysiące. To nie są małe pieniądze. Trzy tysiące, dobre pieniądze?
Tak. I twierdzi pan, że jest tam minus.
trzydzieści trzy, do niszczareczki.
I jest tam minus.
Jest, no gwarantuję. Oddaje pani mi ją?
Nie. Ja jednak zostawię te...
Niszczy pani?
Nie, zostawię jednak te trzydzieści trzy. Nie mam jakiegoś numeru, który byłby moim faworytem, ale tak ładnie wygląda, a nawet gdyby tam miało być minus sto procent, to trudno. Trzy tysiące nie jest jakąś zawrotną kwotą.
Dobrze. Czy pani zobaczy tą kopertę tutaj czy w domu?
Tutaj.
No to dobrze, tylko proszę się bardzo nie martwić, dobrze? Jak pani ją otworzy.
Dlaczego? A dlaczego miałabym się martwić?
Bo tam jest minus.
No trudno. Więc otwieram tę kopertę. No i jest.
No bo tak mówiłem. Obiecałem, że tam jest minus.
Nie obiecał pan.
Gwarantowałem.
Gwarantował, owszem. No trudno.
No trudno jest gra, wszystko zabawa, prawda?
Dokładnie.
Panie Emilio, pierwsze koty za płoty, pierwszy raz w teleturnieju, prawda?
Tak, pierwszy.
No, następnym razem się uda.
Miejmy nadzieję, nie ostatni.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. Wzięłam kopertę trzydzieści trzy na przekór prowadzącemu, który deklarował, że jest tam trzy minus sto procent, dlatego że stwierdziłam, że albo wyjadę stąd z dużą wygraną, albo z niczym.